Wyjątkowy zwierzak, który dzięki opancerzonym plecom jest w stanie w obliczu zagrożenia przyjąć postawę szczelnej kulki, która chroni go przed drapieżnikami. Pustynny wąż naśladujący jadowitą kobrę oraz sowa o charakterystycznej twarzy w kształcie serca, która dokładnie dba o swoje upierzenie. Nie są to Pokemony, a prawdziwe zwierzęta, które możecie spotkać w prawdziwym świecie. Ja jestem Kataku i dziś po raz trzeci udowodnię wam, że Pokemony, które widzicie na swoich ekranach, żyją na naszej planecie. Zapraszam do oglądania. Standardowo, jeśli materiał wam się spodoba i chcielibyście zobaczyć więcej odcinków z tej serii, nie zapomnijcie zostawić po sobie łapki oraz komentarza. Zapraszam was również na Discord Pokemon Polska, gdzie znajdziecie dużą społeczność naszego ulubionego uniwersum. A teraz zaczynajmy. Ziemskim odpowiednikiem Sandslasha są łuskowce. Jest to rząd afrykańskich i południowoazjatyckich ssaków, wyróżniających się dachówkowo ułożonymi łuskami pokrywającymi ich ciało oraz bardzo długim językiem. Mogą mierzyć od 85 do nawet 180 cm długości oraz ważą średnio nieco ponad 3,5 kg. Jeśli chodzi o długość ciała, Sandslash ze swoimi 120 cm wpisuje się w te ramy wręcz idealnie, jednak jest od swoich realnych odpowiedników o wiele cięższy, ponieważ waży niecałe 30 kg, czyli prawie 3 razy więcej. Stworzenia te żywią się mrówkami i termitami, czym przypominają amerykańskie mrówkojady, jednak sądzę, że duranty mogą spać spokojnie, ponieważ ich pokemonowy odpowiednik preferuje raczej jagody. Do wydobywania ich z mrowisk używają długich, zagiętych pazurów, dokładnie takich, którymi walczy nasz łuskowiec z Kanto. Zwierzęta te mają ciało pokryte wrośniętymi w skórę rogowymi łuskami, tworzącymi coś w rodzaju pancerza. Ich liczba jest niezmienna przez całe życie. Łuski te są ostre, co zapewnia im dodatkową ochronę przed drapieżnikami. Podobnie jak Sandslash, łuskowce potrafią zwinąć się w szczelną kulkę w celach ochronnych. Jedynie potężny drapieżnik, taki jak tygrys czy lampart, może zranić zwierzę, kiedy to w obliczu zagrożenia zwinie się w kulkę, chowając pod łuskami odsłonięte części ciała. Mogą ponadto wydzielać trująco pachnącą substancję z gruczołów w pobliżu tylnej części ciała, podobnie jak skunksy. Choć nie jest to bezpośrednia korelacja między nimi a Sandslashem, to jest to swego rodzaju nawiązanie, ponieważ ten drugi posiada jadowite pazury. Kolejnym podobieństwem jest umiejętność sprawnej wspinaczki Sandslasha po drzewach. Podgatunki łuskowców nadrzewnych mieszkają w dziuplach na drzewach, a żeby się do nich wspiąć, one również potrzebują tej umiejętności. Co więcej, niektóre łuskowce w przypadku konkretnych zachowań przyjmują postawę dwunożną, czyli taką, w której najczęściej porusza się nasz ziemny Pokemon.
Nie odchodzimy od Pokemonów ziemnych, ponieważ kolejnym stworkiem, który występuje na naszej planecie, jest Silicobra. Pokemon ten jest wzorowany na tak zwanej fałszywej kobrze. Jest to wąż występujący w niektórych częściach Afryki i Bliskiego Wschodu. Jego nazwa wzięła się stąd, że choć nie jest kobrą, to w obliczu zagrożenia naśladuje ona postawę kobry, zaciągając szyję w charakterystyczny kaptur i sycząc. Dorosłe osobniki tego gatunku osiągają zwykle od 80 do 140 cm, choć zdarzały się również przypadki, w których zwierzęta te dorastały do około 190 cm długości. Jednak, choć jak się okazuje, mogą to być dość spore węże, dalej nie osiągają one długości ich pokemonowych odpowiedników, która wynosi aż 220 cm. Poza samym wyglądem, stworzenia te mają ze sobą jeszcze jedną, bardzo istotną cechę wspólną. Choć oba mają nawet w swojej nazwie słowo kobra, w rzeczywistości nimi nie są. Jak już sobie przed chwilą powiedzieliśmy, fałszywa kobra jedynie udaje te prawdziwe, ponieważ sama w sobie nie posiada dość charakterystycznego dla nich aspektu, czyli jadu. To znaczy, może bardziej powinienem powiedzieć tak silnego jadu, ponieważ jad sam w sobie posiada, jednak nawet nie zbliża się on do tego, co prezentuje sobą jad węża, którego próbuje imitować. Jak pewnie większość z was wie, kobry to niezwykle jadowite węże. Jedno ich ugryzienie jest w stanie na spokojnie prędzej czy później zabić dorosłego człowieka. Z kolei jad fałszywej kobry w większości przypadków śmiertelny nie będzie, a spowoduje jedynie duży ból oraz obrzęki. Jednak zadacie sobie teraz pewnie pytanie, jak to się niby łączy z Silikobrą? Ano tak, że ona też tego jadu nie posiada, choć jej wygląd i nazwa sugerowałyby co innego. Jest to Pokemon czysto ziemny, a nie na przykład ziemnotrujący. Ba, jedynym ruchem trującym, którego może się nauczyć sama z siebie, jest Coil, który nawet nie zadaje obrażeń, a jedynie podnosi jej atak, obronę oraz celność. Koncepcyjnie Drowzee to Pokemon dosłownie żywcem wyjęty z japońskiej mitologii. Opiera się on bowiem na Baku, stworzeniach, które zjadały sny śpiących ludzi. Pierwotnie były to istoty nadprzyrodzone, które jednak po setkach, o ile nie tysiącach lat przemieniły się w tapiry. Tak więc, jeśli uznamy, że japońskie wierzenia są prawdziwe, możemy z pełnym przekonaniem stwierdzić, że Drowzee żyją na naszej planecie. Ze względu na swoje dwukolorowe ubarwienie, najbardziej przypominają tapiry malajskie, występujące w Azji Południowo-Wschodniej. Dorastają do długości od 2,5 metra do nawet 3 metrów oraz ważą od 280 do nawet 400 kg. To dość sporo w porównaniu do naszego pokemonowego tapira, mierzącego zaledwie metr wysokości oraz ważącego niecałe 32,5 kg.
Tapiry malajskie, podobnie jak Drowzee, żyją i polują samotnie. Podobnie jak ich pokemonowy odpowiednik, są one aktywne głównie nocą. Zwykle jedzą niedługo po zachodzie słońca lub przed jego wschodem. Jednak pomimo iż pory, w których się żywią, sugerują, że one również pożywiają się snami, to oczywiście tak nie jest. Ich pokarm to głównie liście drzew i krzewów, owoce oraz roślinność bagienna i wodna. Dotychczas w tej serii skupiałem się na przedstawianiu wam realnych odpowiedników Pokemonów jedynie w Królestwie Zwierząt. Jednak mamy w tym uniwersum masę stworków będących roślinami, które jak najbardziej możemy spotkać w prawdziwym życiu. A jednym z takich Pokemonów jest Cherrim. Jego forma Sunshine była wzorowana na kwiatach drzewa wiśni, znanego również jako sakura. Natomiast forma Overcast na pączku kwiatu fuksji, posiadającym tendencję do wyrastania w formie skupisk kwiatów, wiszących na drzewie w bliźniaczej pozycji do tej, w której utrzymuje się Cherrim. Dorastają one do długości nawet 25 cm, czyli Overcast Cherrim jest od nich tylko dwa razy większy. Jest to moim zdaniem całkiem dobry wynik, patrząc na to, jak niektóre Pokemony potrafią różnić się wielkością od swoich inspiracji. Jako ciekawostkę dodam, że owoc wyprodukowany przez Overcast Cherrima najprawdopodobniej smakowałby jak cytrus w połączeniu z czarnym pieprzem. Kolejnym roślinnym Pokemonem, którego możecie znaleźć nawet i pod swoim domem, jest Skiploom. Oczywiście nie spotkacie na naszej planecie tak wyglądającego stworzenia, no to by było dość dziwne. Chodzi mi tutaj bardziej o kwiat, na którym była bazowana jego rodzina ewolucyjna, a jest nim świetnie wszystkim znany mniszek lekarski. Ziemskiego Skipluma możecie zaobserwować od kwietnia do lipca, zaś gdy po tym okresie zostanie on zapylony, przemieni się w Jumpluffa. Zostajemy w tematyce trawiastych Pokemonów, jednak wracamy z powrotem do zwierząt. Zajmiemy się teraz pierwszą ewolucją trawiastej sowy z Aloli, czyli oczywiście Dartrixem. Jego ziemskim odpowiednikiem jest płomykówka zwyczajna, najbardziej rozpowszechniony gatunek sowy i jeden z najbardziej rozpowszechnionych ze wszystkich gatunków ptaków na świecie. Płomykówki to średniej wielkości sowy o bladej barwie, z długimi skrzydłami i krótkim, kwadratowym ogonem. Średnio osiągają one od 33 do 39 cm wysokości oraz ważą średnio 555 gramów, więc są o wiele mniejsze od Dartrixa, mierzącego 70 cm i ważącego aż 16 kg. To, co łączy te stworzenia najbardziej, to ich charakterystyczne biało-brązowe upierzenie oraz twarz w kształcie serca. Płomykówki są szczególnie zależne od ich zdolności do cichego i sprawnego manewrowania w trakcie lotu. Co za tym idzie, muszą bardzo dbać o swoje upierzenie, podobnie jak robi to Dartrix.
Na obszarach umiarkowanych sowy te przechodzą długotrwałe pierzenie, które obejmuje 3 fazy w ciągu 2 lat. Zajmuje to tak długi okres czasu, ponieważ konsekwencją pierzenia jest utrata izolacji termicznej. Jednak dla płomykówek żyjących w tropikach, czyli w środowisku o podobnych właściwościach do regionu Alola, nie ma to większego znaczenia, więc mogą sobie pozwolić na wymianę całego kompletu upierzenia co rok, co w pełni zgadza się z tym, jaką uwagę Dartrix poświęca tej czynności. No i to by było na tyle. Jak sami widzicie, naprawdę wiele Pokemonów możemy spotkać, podróżując po naszym świecie. Może nawet sami widzieliście któregoś ze stworków omawianych w tym odcinku. Jeśli tak, pochwalcie się tym w komentarzach. Standardowo, jeśli materiał wam się spodobał i chcielibyście więcej odcinków z tej serii, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie łapkę oraz komentarz z waszą opinią. Wpadajcie też na Discord Potiony Kataku, gdzie zawsze informuję was o zbliżających się filmach, Discord Pokemon Polska oraz TikToka. Serdeczne podziękowania dla moich patronów, którzy zdecydowali się wesprzeć moją twórczość. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia, hej!